Drodzy czytelnicy katolickiego tygodnika Niedziela, drodzy widzowie telewizji Niedziela. Czas świąt Bożego Narodzenia to czas wyjątkowy, czas szczególny, czas radości, czas miłości, czas spotkania w gronie najbliższych przyjaciół. To czas, kiedy staramy być dla siebie nawzajem życzliwi. Jezus rodzi się nie tylko w stajence betlejemskiej, ale pragnie urodzić się w sercu każdego z nas. Życzymy Wam, drodzy przyjaciele Jasnej Góry, aby ten czas spędzony w gronie najbliższych i przyjaciół był czasem błogosławionym. Niech Boża Dziecina wszystkim Wam przyniesie wiele potrzebnych łask, także zdrowia, o które tak bardzo jesteśmy dziś zatroskani. Niech pokój, który płynie ze stajenki betlejemskiej, będzie udziałem każdego z Was, a nowy 2022 rok niech będzie pełen dobroci, radości do najbliższych.